Dobra. Dobra, no to jedziemy dalej.
What an opportunity. Instinct slyly and covertly compels us away.
Kurna, trochę laguje. Nie, dobrze.
Instinct, therefore,
Mam nadzieję, że w późniejszej fazie nie będzie tak lagować.
must be taught to beginning with the basest of human urges, the urge to reproduce.
Chyba że będę musiał zmniejszyć detale. Dobra, jak widzicie, tu jest jakiś plac w tym mieście.
We should thank our benefactors for giving us recipes, overpowering They have freed speech and exercised our knowledge in a single stroke.
Szczerze powiem, że to jedna ze spokojniejszych lokacji, mimo e, licznego, licznych oddzia- licznego oddziału kombinatu.
They have given us the strength we never could have summoned from some They have given us purpose.
Znaczy licznych jednostek.
They have turned our eyes toward the stars.
W miarę spokojnie tutaj jest. W miarę taki, chociaż w miarę takich spokojnych miejsc w tej grze to jest naprawdę mało.
Let me assure you that the suppressive will be shut off on the day we have mastered ourselves. The day.
O, co tam jest? Przesłuchanie w stylu kombinatu? Eee, dobra, nie wkurzaj się. <laughs> Jestem bezbronny. Czego oni... Czego chcecie od tego człowieka? Ja za niego ręczę. Ja wczoraj pili, piliśmy pół litra. Teraz może jest trochę nietrzeźwy, ale jest e, uczciwy. Dobra, nieważne. Nie dogadam się z tym gościem. Dobra, po drabince na górę. O, jesteśmy na drugiej stronie. O, tutaj kolejny przesłuchiwany. E, jak widzicie, jak mówiłem, o jedna z silniejszych jednostek w tej grze. Czyli ten trójnogi coś tam. <laughs> Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Ojej. Chyba nieciekawa sytuacja dla tych dwóch. Szczególnie dla tego, który zapewne już nie żyje. Siema chłopaki, no co się tak gapicie?
This is how it always starts. First the building, then the whole block. They have no reason to come to our place. Don't worry, they'll find one.
Siema. E, nie olewać mnie trochę.
If you're looking for a place to stay, you better keep going.
<laughs> Dobra. Zapamiętam to sobie. O, plac zabaw. Chociaż tutaj dzieci nie uświadczymy w tej grze.
A, dobra, tutaj się nie dost... A, tutaj się dostaniemy. Dobra, jednak się nie dostaniemy. <laughs> Eee, tutaj chyba jest do poczty odsyłania. Dobra, idziemy na górę. Zaraz zrobi się gorąco. Ale to jeszcze chwila. No, ludzie sobie siedzą i to nie w spokoju. <laughs> Że tutaj taka sytuacja, a nie inna. Dlatego trochę ich nerwowość jest <coughs>
Oh.
He's one of us.
zdecydowanie... E,
I told you they'd be coming for us next.
ich nerwowość jest zdecydowanie...
Just this once, I hope you're wrong.
No znaczy... Ta nerwowość ich jest uzasadniona. A, sorry za e, języka mi zabrakło <laughs> słów. Znaczy. E, jasna chatę?
I can't take it anymore.
Dobra, nieważne.
Everything's gonna be okay.
What are we going to do?
Dobra, wiem, że matka mnie uczyła, że nie wolno tak podsłuchiwać, ale skoro mamy pomóc tym ludziom, to warto wiedzieć, co oni myślą.
Hey, you! In here!
E, dobra, idziemy do niego i tak nie mamy gdzie iść.
Head for the roof! There's no time to lose!
E, kombinat chyba chce nas zbić. <laughs> Albo coś gorszego. Dobra, uciekamy. Nie ma co czekać na nich. Szkoda, że tu nie ma walki wręcz, bo <coughs> chętnie bym im przyłożył trochę.
Get in here, quick! Keep moving, head for the roof!
A, dobra, jesteśmy na poddaszu. Trochę nas na wysokości trzeba... Trochę nas spinacz e, biegania po wysokości. No i tańca z kulami. Jeżeli można to tak nazwać. Czeka. Ui, co zjechaliśmy. E, uważajmy. Trzeba uważać, żeby tu nie spaść. E, chłopaki, jestem nieuzbrojony. Do nieuzbrojonych się nie strzela. Chyba kombinat wyznaje inne zasady niż, że do nieuzbrojonych się nie strzela. A, dobra. Trzeba iść tam, gdzie trzeba. Ojej, ja się wracam. Eee. Spadła.
No, you don't!
O, czy to mi się śni?
Doctor Freeman, I presume.
Czy jakieś mam kolejne wizje w tej grze?
You better hurry.
Jakaś ładna kobieta?
The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
No, jakieś cuda, cuda się dzieją tutaj. Na tle innych kobiet w tej grze ta kobieta, ta Alyx jest nawet ładna.
Doctor Kleiner said you'd be coming this way. I don't think it occurred to him that you might not have a map.
O kobieto, chyba wyskoczymy na piwko albo dwa po pracy, co?
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa. I'm sure you don't remember me, though.
Co, nie chcesz o tym gadać? Dobra. Dobra, później pogadamy.
Man of few words, aren't you?
Na osobności.
Remember him from Black Mesa? Your old administrator.
Danger.
<laughs> Don't get my dad started on Doctor Breen. Through here.
No dobra, prowadź pani. Chętnie pooglądam twój tyłeczek. <laughs>
Funny, you showing up on this day in particular.
O, nowy poziom. Jak miło. Eee, nie dość, że ładna, to jeszcze wygimnastykowana.
We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals.
Nieźle. Sam raz dla Gordona.
Today, we're finally on the verge of having a better way. Here, let me buy you a drink.
Ta sekretna kombinacja.
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Tata, mnie też cię miło poznać.
Blast that little... Where did she get to? Lamar! Come out of there!
Uh-oh, everything all right, Doctor Kleiner?
Oh, hello, Alyx.
Siema, doktorze.
Well, uh, almost all right.
Co tam słychać?
Lamar has gotten out of her crate again.
Od czasu pierwszej części się nie widzieliśmy.
If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness. Gordon Freeman. It really is you, isn't it?
I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he?
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake. I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
<laughs> I can't take any credit for the breakthrough, Doctor.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
O, chłopie, teleport. Jeśli pamięta dodatki do Half-Life'a.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here? There you are.
Te twoje teleporty, <laughs> które przenosiły nie tam, gdzie trzeba.
Man, Gordon, you stirred up the hive.
Więc nie wiem, czy ci zaufam tym razem.
We can't keep him here long, Doc.
No dobra, po starej znajomości
It'll jeopardize everything we've worked for.
Don't worry, he's coming with
zaufam ci jednak.
That's right, Barney. This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
You mean it's working? For real this time? Because I still have nightmares about that cat.
No, no, there's nothing to be nervous about.
Eee, z
What cat?
We've made major strides since then.
tych słów Barneya to aż się boję przechodzić przez ten teleport.
Major strides.
What cat?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of the civvies.
What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
I've got to get back on my shift, but okay.
Uuu, jaki zaszczyt. Dać mi nowe ubranie. Zajebiste. O, a tu się pobawimy trochę w, e, naukowca.
Here we go.
Taki mały mini eksperyment.
Ah! Damn it, get off me!
Lamar, there you are.
O, headcrab.
I thought you got rid of that pest.
A, taki <laughs> e, taki domowy headcrab.
Certainly not. Never fear, Gordon. She's debeaked and completely harmless. The worst she might do is attempt to couple with your head.
Hodowany. Pierwszy w historii hodowany headcrab.
Fruitlessly.
Żeby nie było.
Get that thing away from me!
Here, my pet. Hop up.
Dobra, dałeś mi ten kombinezon. W tych ciuchach, w tych niebieskich ciuchach mi nie jest do czasu.
There. No, no. They're quite fragile. Oh, fine.
O, jak miło.
It'll be another week before I can coax her out of there.
Stare, dobre czasy. Stary, dobry kombinezon.
Yeah, longer if we're lucky.
Trochę wysłużone.
<laughs> Barney, you're not an animal person.
A, dobra. <laughs> To nawet chyba nie ten kombinezon z jedynki, ale podobny.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove. At least the glove parts do.
O, bym zapomniał, żeby sobie pancerza podładować.
I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials. Now, let's see. The Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility.
Dobra, dobra, doktorku, streszczaj się.
Oh dear.
Nie mam tyle czasu.
Doc, we don't have time for this.
No właśnie.
Meanwhile, let's get the show on the road.
Barney, dobrze gadasz. Nie mamy czasu. Trzeba do uratowania jest całe miasto. O, kolejne pomieszczenie laboratoryjne. No i mini winda. <laughs> Dobra, zobaczmy jak to działa. Czy ja nie rozerwię na strzępy, czy coś takiego.
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
Chociaż szkoda by było takiej ładnej dziewczyny.
Isaac, are you there?
Yes, yes, Eli. Bit of a holdup on this end.
E, chłopie, ja tu jestem.
Whoever he is who found his way into our lab this morning.
Wybraniec przed tobą.
That's not who I think it is, is it?
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Are you ready for us, Dad?
We're all set on this end.
Then let's do it.
Let's see, the massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to C Y base and L T orbifold, nowhere conclusive.
Dobra, dobra, nie pierdol, tylko włączaj.
Conditions could hardly be more ideal.
That's what you said last time.
Hey, uh, yeah, about that cat.
Initializing in three, two, one.
No What?
Eee, zawsze coś się musi popsuć.
Uh, Doctor.
Excellent.
You gonna let Gordon throw the switch?
Gordon, go right ahead.
Eee, jaki przełącznik? A, no tak, ten, ten przełącznik. <laughs>
Very good. Final sequence. Commencing now.
I can't look.
Uh.
Dobra, czarno to widzę.
Okay. Oh, it's
Well, did it work?
See for yourself.
Hey, Doc.
<sighs> Thank goodness.
No, jak miło. <laughs>
My